Od dłuższej chwili zastanawiałem się, czy jakieś pudełka z Ikei sprawdzą się nam przy przechowywaniu Hot Wheelsów. I zobaczymy. Ostatni hunt z Pepco. Czy będzie dobry na wysokość? Chyba tak. Zobaczcie. Chyba nam siądzie. No jako tako. Najważniejsze, że na wysokość jest. I można ładnie zamknąć. Co myślicie o takim rozwiązaniu? Czy lepiej je położyć? Czy lepiej, żeby tak sobie stały? Tutaj pewnie jeden jeszcze by się dopchnął. Dajcie znać w komentarzach, jak wy przechowujecie swoje kolekcje. Jak jeszcze nie macie miejsca, żeby je ładnie wyeksponować. Na leżąco też to dobrze wygląda i chyba karty będą się mniej wyginać. I też podejrzewam, że około 3 warstw moglibyśmy tutaj zrobić i ładnie domknąć pokryweczkę, żeby nam się to nie kurzyło. No, da radę. Nawet luz zostanie. Może to jest rozwiązanie. Pudełko za dyszkę z Ikei. Albo coś koło dyszki.